Domowy majonez. Zaczynamy przygotowywanie majonezu od dwóch małych łyżeczek octu. Jakikolwiek ocet, jaki lubicie. Sól, pieprz. Kolejność jest bardzo ważna. Mała łyżeczka musztardy. Mogą być dwie łyżeczki. Dobrze mieszamy. I teraz dodajemy dwa żółtka. Dobrze mieszamy, miksujemy. Ja sobie raz miksuję, raz pomagam sobie trzepaczką. I teraz bardzo ważna rzecz. Bardzo powolutku dodajemy olej. Olej rzepakowy albo jakikolwiek to może być olej. Może być oliwa też. Ważne jest, żeby bardzo wolniutko dodawać ten olej, ale jednocześnie bardzo szybko mieszając i miksując. Pomagam sobie mikserem, dlatego że to jest dosyć żmudna praca. Majonez powoli zaczyna być gęsty. Mieszać należy bardzo szybko, ale dodawać olej bardzo wolno. I tu mamy już nasz majonez gotowy. Smacznego. Do zobaczenia.